Pomniki są nie tylko formą kształtowania przestrzeni, porządkują one również ludzkie dusze. Czytamy wypowiedź Władysława Hasiora w jednym z katalogów. Pomnik jest emanacją energii emocjonalnej, a nie praktycznej, zapisał na zachowanym w archiwum Muzeum Tatrzańskiego skrawku papieru. Czego wymagam od rzeźby? Musi być lapidarna, pada w latach sześćdziesiątych w kultowym magazynie Projekt. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Hasior kończy studia na Wydziale Rzeźby Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Jako rzeźbiarz nie chce dekorować, ale kształtować przestrzeń symboliczną, powszechne imaginarium, czyli wpływać na to, w jaki sposób wizualizujemy abstrakcyjne idee. Zanim w kolejnym odcinku przejdziemy do omówienia najważniejszych pomysłów Hasiora na pomnik, przyjrzyjmy się, co w jego czasach działo się w przestrzeni ogólnodostępnej w Polsce, dziś powiedzielibyśmy w przestrzeni publicznej, czyli popatrzmy, jak mecenat, głównie państwowy, upamiętniał i jak Władysław Hasior owo upamiętnianie dokumentował. Hasior pozostawił po sobie wielkie archiwum produkcji plastycznej swojej epoki. Dzięki jego notatnikom fotograficznym możemy przyglądać się nieistniejącemu już światu, Polsce sprzed współczesnego nam kapitalizmu. Znamy już sztukę plebejską i poezję przydrożną. Hasior zbierał także wizerunki pomników. Dokumentował dzieła cenionych rzeźbiarzy, ale także prace twórców dziś zapomnianych. Interesowały go zarówno pomniki w metropoliach, te w małych miasteczkach, czy te w szczególnych miejscach związanych z konkretną historią. Fotografował wszystko. A jak zwraca uwagę badacz Waldemar Baraniewski, często to, co powstawało w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dla upamiętniania miejsc, zdarzeń i ludzi, było masową produkcją schematycznych form, której nie można nazwać twórczością rzeźbiarską. Rytuały władzy, nieustannie i planowo tworzącej symboliczną wykładnię dla swojej legitymizacji, stanowiły ramy tych inwestycyjnych zabiegów. Hasiora interesowała nie tylko forma, ale całość pomysłu na założenie pomnikowe, czyli jego skala, usytuowanie pomnika w otoczeniu, wreszcie interpretacja tematu. W notatnikach zbierał rozwiązania typowe dla epoki, ale wyłuskiwał też te artystycznie ciekawe i odważne realizacje. Na przykład powstały zaraz po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku pomnik bohaterów getta w Warszawie.
Łączącą wpływy architektury Le Corbusiera i sztuki Picassa ścianę śmierci z Nowego Miasta Lubawskiego, zrealizowaną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Nawiązujący do judaistycznej tradycji kładzenia kamyków w miejscach pochówku, pomnik ofiar zagłady w Treblince odsłonięty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Monumentalny pomnik ofiar faszyzmu wzniesiony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku na terenie byłego obozu zagłady w Krakowie. Zjawiskowo wyglądający, szczególnie z tak zwanym spodkiem w tle, pomnik powstańców śląskich w Katowicach z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Wzniesiony w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć pomnik walki męczeństwa w dawnym obozie koncentracyjnym na Majdanku, będący całościowym założeniem na terenie dawnego obozu. Odsłonięty w Warszawie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, a rozebrany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, osiedlowy pomnik Juliana Marchlewskiego, działacza robotniczego, oryginalnie uwzględniający przyrodę pomnik obrońców Białegostoku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, odsłonięty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku.
Każdy z wymienionych pomników, czy też założeń pomnikowych jest inny, wyjątkowy. Każdy uwzględnia otoczenie, nie tylko koncentruje się na reprezentacji tematu. Każdy jest mocny. Hasior nie podpisywał zdjęć. Dziś trudno wiele z nich zidentyfikować. Swoje zbiory dzielił według miejsc, form, tematów, zaskakiwał perspektywą czy detalem, grupował powtarzalności, schematy. Niektóre kadry montował w jeden slajd, by pokazać pokrewieństwa i różnice. Wyłuskiwał groteskę, zestawiając ze sobą pomniki, czasem z rzeźbą plenerową, nagrobkami, kapliczkami, witaczami. Wprowadzał sztukę dawną, sztukę spoza Polski, w tym zagraniczne pomniki architekturą, a nawet architekturą przemysłową. Bywał mało wyrozumiały dla rzeczy złych i specjalnie je wyróżniał, na przykład grupując obok siebie pretensjonalne rozwiązania. Do największych szyderstw spośród pomników zebranych w notatnikach zaliczyłabym chyba zestawy Jęki w pomnikach i schematy klocki Dunikowszczyzna. Jęki w pomnikach to banalizacja, manieryzmy, ocieranie się o groteskę. Patos to wzniosłość, ale przerysowana, zbyt wysokie emocjonalne napięcie czy afekt, czyli zaprojektowana do przeżycia emocja. W jednym z tekstów Hasior pytał, czy ogromna ilość pomników wybudowanych u nas po wojnie posiada na tyle artystyczną wartość, by je uznać za kamiennie trwałą dumę kultury narodowej? Czy pomniki te są świadectwem manifestowania twórczych możliwości? Stąd też jego drugi dis, czyli notatnik Schematy klocki Dunikowszczyzna. Ksawery Dunikowski był jednym z najważniejszych polskich rzeźbiarzy dwudziestego wieku. W swoim charakterystycznym stylu wypracowanym jeszcze przed wojną łączył elegancję i delikatną geometrię art deco z ekspresją wynikającą z obróbki materiałów, w jakich pracował. Jedną z jego najbardziej minimalistycznych realizacji było założenie pomnikowe powstałe w miejscu dawnego nazistowskiego mauzoleum, pomnik czynu powstańczego na Górze Świętej Anny w województwie opolskim. Odsłonięte w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku założenie architektoniczne, geometryczne, sumaryczne, odwołujące się do historycznych wzorów, stało się bardzo licznie kopiowaną inspiracją dla założeń kommemoratywnych wznoszonych w Polsce Ludowej. Takim pomnikowym wytrychem dla formy, z dużo mniejszym niż u Dunikowskiego wyczuciem. To właśnie piętnował Hasior.
Tendencje utożsamiane z nowoczesnością, czyli geometria, odchodzenie od statuaryczności ku architektonice, operowanie przestrzenią, nasilają się w Polsce w połowie lat pięćdziesiątych. W dokumentacjach Hasiora widać, jak wzory te były wernakularyzowane, czyli przepisywane na lokalne warunki. Wyodrębnionym przez Hasiora często powtarzanym motywem, jakby bezpośrednio z Dunikowskiego, będą na przykład ustawiane na sobie kubiki. Innym częstym typem pomnika będzie obelisk. Wywodził się ze starożytnego Egiptu. W notatniku znajdziemy obok paryskiego, przywiezionego przez Napoleona, także ten z przedwarszawskiego Pałacu Kultury i Nauki. Hasior śledzi, co z tą formą dzieje się w peerelowskiej rzeźbie, jak obelisk się upraszcza, jak najpopularniejszą formą staje się prostokątny słup i jego warianty, zwielokrotnienia. Hasior wyodrębniał także motywy ikonograficzne, symbole, przedmioty znaczące, na przykład miecze. Dwa miecze spod Grunwaldu stały się nie tylko elementem wzniesionego tam pomnika, ale częstym motywem tak zwanych witaczy, ustawianych przy wjeździe do miejscowości znaków, nieraz monumentalnych struktur plastycznych witających przyjezdnych. Zwracając na te estetyczne naciągnięcia i przegięcia uwagę, Hasior walczył o estetykę otoczenia i o stosowność. W kolejnym odcinku przyjrzymy się realizacjom plenerowym Hasiora, w tym pomnikom, na przykład grającemu i takiemu do oglądania z okna samochodu.